Dwudziestego siódmego sierpnia minęła sto pierwsza rocznica powstania Związku Polaków w Niemczech. Związek w ramach działalności edukacyjnej, w trosce o ochronę praw polskiej mniejszości narodowej w Niemczech, aktywnie zabiegał o tworzenie polskich szkół. Na terenie południowej Warmii po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym udało utworzyć się siedemnaście polskich szkół, między innymi we wsi Schönefelde, obecne Unieszewo. Szkoła rozpoczęła pracę dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku i przetrwała do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Proszę, abyście Państwo przenieśli się w swojej wyobraźni do kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Katolicka Polska Szkoła w Szonfałdzie. Tak brzmiała nazwa wsi po warmińsku. Za chwilę N S D A P zamknie szkołę, o czym nie wiedzą jeszcze ani nauczyciele, ani rodzice, ani uczniowie. Ostatnia lekcja z dziesiątką uczniów. Nazwiska uczniów autentyczne. Scenariusz oparty na faktach. Nazywam się Janina Maza. Jestem żoną kierownika szkoły w Szonfałdzie Jana Mazy. W dniu dzisiejszym mój mąż jest na konferencji rejonowej związku, dlatego wyjątkowo w jego zastępstwie poprowadzę dzisiaj lekcję.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże! Szczęść Boże, dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Poczekajmy jeszcze. Pomodlimy się, tak? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Panie Jezu, proszę Cię, abyś na tej lekcji pobłogosławił mnie.
Usiądźcie, proszę. Sprawdzimy obecność. August Bania.
Jestem.
Bruno Bania.
Jestem.
August Kolberg. Co?
Chory.
Chory, aha. Gertruda Kolberg.
Jestem.
Maria Kolberg.
Jestem.
Monika Kolberg.
Obecna.
Paweł Kolberg.
Jestem.
Leon Skrzypski.
Jest.
Franciszek Skrzypski.
Obecny.
Marysia Skrzypska.
Obecna.
A wiecie, że Józio Skrzypski i Alojzy Kwiatkowski uczą się w gimnazjum w Bytomiu?
Tak.
A wiecie, jak dobrze się uczą? Ja mam nadzieję, że wy też skończycie pięknie tę szkołę, a potem pójdziecie się uczyć do Bytomia i będziecie budować naszą kochaną Polskę. Zgoda?
Zgoda.
Kochani moi, popatrzcie na tablicę. Napisałam daty. Jak myślicie, dlaczego tam są takie daty?
Dzisiaj jest dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku.
No znakomicie, prawda? To nie było trudne. To nie było trudne. A dlaczego jest dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku?
Był plebiscyt.
Nie, nieprawda. Ja wiem, to było w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku.
Bardzo dobrze. I proszę, żebyś to powtórzył, Bruno. jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziesty rok. Proszę bardzo.
jedenastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziesty rok.
Wszyscy mamy tę datę zapamiętać, tak? Bo jest bardzo ważna. A dziesiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku powstała w Szomfałdzie
Katolicka Polska Szkoła.
Proszę panią, to dzisiaj jest rocznica, dziesiąta.
No właśnie, dlatego napisałam te dwie daty. I zapamiętajcie, kochani, ten ważny fakt. To, że powstała nasza szkoła w Szomfałdzie i mnóstwo innych szkół na południowej Warmii było możliwe dzięki działaczom Polskiego Związku w Niemczech i działaczom Towarzystwa Szkolnego. Zapamiętajcie ten fakt bardzo. Po tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku dzięki ich działalności nasza szkoła rozpoczęła pracę. A najwięcej przy tym napracował się poseł Jan Baczewski. I to jest ważne nazwisko. Powtórzcie proszę.
Jan Baczewski.
A kim był?
Posłem.
Ale proszę pani, wtedy nie było tego naszego budynku. Lekcje były w domu państwa Bauerów.
Tak, masz rację. Były w domu państwa Bauerów. Pan Bauer bardzo pomógł w powstaniu tej szkoły. To prawda. Wy te, tego nie pamiętacie, ale w połowie dziewiętnastego wieku było ponad siedemdziesiąt polskich szkół na terenie Warmii. I wszędzie mówiono po polsku.
Proszę pani, toż to były Prusy.
Masz rację, ale wtedy jeszcze nie obowiązywał Kulturkampf.
To.
Tak, i dopiero po roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym trzecim zaczęła się straszna sprawa, ale wtedy jeszcze, wyobraźcie sobie, w Gietrzwałdzie mieszkało siedmiuset pięćdziesięciu mieszkańców. Wiecie, ilu mówiło po polsku?
Dwustu.
Prawie wszyscy, ponad siedmiuset. A w Gryźlinach mówili wszyscy.
No ale dziadek mi opowiadał, że chodził na jakieś wiece i różne pisma podpisywali, żeby był polski w szkołach.
Pani kierowniczko, radca Pasternak zaraz tu będzie.
Słuchajcie, schowajcie broszurki, proszę. E, pomóżcie mi, portret Hitlera, atlasy niemieckie, rozłóżcie na ławkę, szybciutko. Słuchajcie, jak wejdzie, to będziemy czytać nazwy miejscowości warmińskich, tak? Paweł, Paweł, zaczynaj czytać, proszę.
Pani kierowniczko, on pojechał na wizytację do Wort.
Dzięki Bogu. Słuchajcie, Gertruda, połóż atlasy na biurku. Paweł, schowaj ten portret Hitlera. Dzieci, możecie wyjąć broszurkę. Ależ by się nam dostało.
A proszę pani, co by się stało?
Co by się stało, dziecko? Przede wszystkim zwolniliby z pracy mnie, zwolniliby mojego męża, ale to nic. Zamknęliby natychmiast szkołę. Jeszcze flagi polskiej nie schowaliśmy, no od razu zamknęliby szkołę.
A dlaczego by panią zwolnili?
Dlaczego by mnie zwolnili? Dlatego, że w Niemczech jest zakaz pracy w zawodzie nauczycielskim dla kobiet. Proszę, zachowajcie w tajemnicy, że miałam lekcję za pana kierownika Maza, dobrze?
Tak.
Tak.
Dobrze. Yy, zaraz, o czym to myśmy mówili? Aha, Franciszku, mówiłeś o tym, że twój dziadek chodził na wiece, tak? I organizował różne petycje. Tak, tylko ty mówisz o czasach późniejszych. Pamiętacie, jak pan Maza opowiadał wam o Kulturkampfie?
Tak.
Tak, otóż od tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku wyszło rozporządzenie nadprezydenta Prus Wschodnich i Zachodnich o tym, żeby zamknąć wszystkie szkoły na terenie Warmii. I zaczął się bardzo, bardzo przykry czas dla wszystkich mieszkańców na Warmii. I właśnie wtedy tacy działacze jak twój dziadek podejmowali różnego rodzaju petycje, by przywrócić język polski, bo Bismarck w ogóle zakazał mówić po polsku. Nie dość, że szkoły zamknęli, to i mówić nie można było po polsku. I tacy wspaniali ludzie jak twój dziadek walczyli wtedy bardzo o tę polskość. Między innymi dzięki temu u nas w Sząfałdzie powstała szkoła.
A tato mówili, że po głosowaniu to wszystkie szkoły Prusaki zamknęli.
Mhm.
Proszę pani, proszę pani, a naszego sąsiada to Niemcy z pracy wyrzucili.
No właśnie, i to było bardzo, bardzo smutne. Rzeczywiście bardzo wielu Polaków nie wytrzymywało tej presji ekonomicznej. I wiecie, co wtedy robili? Porzucali swoją ziemię, porzucali swoją wieś i udawali się do Polski, bo tam była wolność. Pamiętacie, jak czytałam wam taki piękny wiersz Marii Ziętary-Malewskiej, niezwykle smutny, pod tytułem Wytrwaj do końca?
Proszę pani, ja znam ten wiersz. On był w gościu niedzielnym.
Ja też.
No to świetnie. Słuchajcie, a moglibyście to zarecytować?
Tak.
Dobrze.
Posłuchamy, kochani?
Tak.
Dokąd idziesz, bracie drogi?
Tam, gdzie Wisły modre wody, tam, gdzie wolność, kraj wspaniały, a nad krajem orzeł biały.
Ja ci wierzę, orle młody, że cię wabi do swobody, że cię nęcą tam dostatki, że cię cieszy myśl do matki. Lecz nie odchodź stąd, Polaku, nie, nie odchodź tam, Warmiaku. Nie sprzedawaj swojej roli, prawda, że cię serce boli, gdy cię Niemcy wyzywają i ci polskość wyrzucają. Niech cię myśl ta nie zamąca, odejść, wytrwaj aż do końca, a nagroda cię nie minie, bo tu Polska nie zaginie.
Tam w ojczyźnie, prawda miło, bo gdzieś lepiej by nam było, lecz i w Polsce nie ma chleba, a Polaków tu nam trzeba.
Piękny wiersz, prawda, dzieci? Brawo. No pięknie. Powiedzcie mi, nie tracicie nadziei, że kiedyś będzie tu Polska?
Nigdy nie stracimy.
Hmm.
Miła ojców mowo, zalśnij nam na nowo, jako dzień po nocy, przy boskiej pomocy.
O, jakie piękne życzenia. A wiecie, kto to napisał?
Wiem, pan Michał Kajka, ksiądz jegomość mnie nauczył tego.
A.
A wie pani, moja oma to mówi, że na pewno się spełnią słowa babki Obszyńskiej.
A któż to była ta babka Obszyńska?
Nie wie pani? Wszyscy ją tu pamiętają. Oma opowiadała, że kiedyś, jak był wieczór prządek, to po Gietrzwałdzie, po Worytach i po naszej wsi chodziła, y, chodziła i opowiadała. Gospodynie ją zapraszały, bo ona umiała przepowiadać przyszłość. I ona mówiła: Polska z prochu powstanie, Belgia króla dostanie, ale będzie przed tym wielkie krwi rozlanie.
No, rzeczywiście i było.
Pierwsza wojna światowa, prawda?
No tak, tak, dobrze mówisz. Oj, oby się nie powtórzyło, prawda? No dobrze, dzieci, ale wróćmy do naszej szkoły. Do naszej pięknej dziesiątej rocznicy. Na stronie piątej w naszych broszurkach, popatrzcie, jest piękny wiersz, który został napisany specjalnie na jubileusz dziesięciolecia powstania polskich szkół na Warmii. Chciałabym, żebyśmy przeczytali ten wierszyk. August, może zacznij.
Szkoła nasza polska od dziesięciu lat otwiera przed nami nieznany nam świat.
Tak. Bruno?
Wiarę ojców naszych naucza nas czcić i od lat dziecięcych Polakami być.
Marysia?
Szkoła co dzień mówi: narodowi służ, wiernym bądź mu dzieckiem od młodości już.
Gertruda?
Co piękne i dobre, szkoło, Ty nam dasz. Serca nasze młode w swej opiece masz.
Maria?
Bądź nam przewodniczką życia dalszych dróg. Tobie, szkoło nasza, błogosławi Bóg.
A brat mi opowiadał, że dziesięć lat było więcej dzieci, aż dwadzieścia jeden.
Mój foterek to mówi, że chodziłoby nas więcej i z innych wsi, ale niektórzy rodzice to się boją, bo Niemcy zasiłki zimowe zabierają.
A moim rodzicom to bank pożyczki nie dał.
A w Gietrzwałdzie to już trzy lata jak szkołę zamknęli.
Nie, bo cztery, w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim. A ile to się trzeba było natrudzić, żeby polska szkoła powstała. Podpisy zebrać, ksiądz Osiński to po domach chodził i rodziców przekonywał, że się uda wszystko zrobić, bo i salę trzeba było znaleźć, a nauczyciela polskiego, a Niemcy to tak straszyli tych Polaków w Gietrzwałdzie, że oni to zabierali dzieci ze szkoły. Mało zostało, to by Niemcy szkołę zamknęli.
No tak.
A wie pani, co się stało u nas w Szumfałdzie? Jak jeszcze nie było pana i pani kierownika?
No nie wiem, co masz na myśli.
Niemcy nie chcieli, żeby i u nas była polska szkoła. Mój brat opowiadał mi, że był bandycki napad na naszą szkołę. Pan kierownik próbował jej bronić, ale niestety za to od razu go wyrzucili.
Ach, ty mówisz o panu Bolesławie Jeziołowiczu, tak? No słuchajcie, to jest postać, o której nie możecie zapomnieć. To był pierwszy kierownik szkoły w Szomfałdzie, znakomity nauczyciel. Pamiętajcie, że jak wasze rodzeństwo i inne dzieci z tej wsi zaczynały szkołę w Szomfałdzie, to nie było książek. Nie było nauczycieli, którzy byli przygotowani do tej pracy. Dlatego pan Jeziołowicz organizował konferencje nauczycielskie. I na tych konferencjach mówił nauczycielom, jak mają uczyć i sam pokazywał takie lekcje. Mój mąż uczestniczył w jednej takiej konferencji w maju w trzydziestym roku. To była konferencja, na której pan Bolesław Jeziołowicz pokazał lekcje z języka polskiego.
A mój brat Józef to był na tej lekcji i w domu opowiadał. To była lekcja historii.
A, to ty mówisz o konferencji, która była rok później. Rzeczywiście, tak, pan Jeziołowicz sam poprowadził tę lekcję historii. A po lekcji był referat i była dyskusja, rzeczywiście. I na pierwszej konferencji dla nauczycieli polskich, która miała miejsce w maju tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, był również mój mąż i opowiadał mi o tym. Było bardzo, bardzo ciekawie, nauczyciele bardzo dużo skorzystali. I pan Bolesław Jeziołowicz prowadził tę konferencję, a potem poprowadził lekcję z historii również.
A gdzie jest pan Jeziołowicz?
Pan Jeziołowicz jest teraz w Bydgoszczy w szkole dla głuchoniemych.
A teraz to pan kierownik zrobił harcerstwo.
A pan kierownik mówił, żeby gdyby u nas w dwudziestym roku był jakiś kierownik harcerstwa, to może byśmy wygrali ten plebiscyt?
No, mówisz o ważnych rzeczach. Ja myślę, że bardzo pomogliby harcerze. O wygranej trudno mówić. Niemcy zrobili wszystko, co mogli, żeby ten plebiscyt wygrać. Oszukiwali straszliwie. Ale powiedzcie mi, czy nie uważacie, że dzisiaj harcerstwo jest równie potrzebne?
Ale fajnie by było, jakby był taki Dzień Dziecka jak w trzydziestym roku. Widziałem na zdjęciach, dzieciaki były w mundurkach.
No tak, opowiadano mi, że nauczyciele za własne pieniądze kupili materiał i uszyli mundurki. Dzieci wtedy pierwszy raz w życiu były w mundurkach. Była ogromna, ogromna radość. A wszystko to zorganizował nauczyciel, pan Franciszek Chabowski.
A pan Chałowski to pięknie grał na skrzypcach i prowadził chór.
Moja ciocia tam chodziła i nauczyła mnie jednej takiej piosenki.
Moja ciocia też tam chodziła.
A jaki jest tytuł tej piosenki?
A u mojej mamy.
Chyba nam zaśpiewacie.
Prosimy.
Zaśpiewacie? Prosimy. Proszę bardzo, śpiewajcie.
A u mojej mamy studnia murowana, a u mojej mamy studnia murowana. Posiadają ludzie, posiadają ludzie, ziemia malowana. Posiadają ludzie, posiadają ludzie, ziemia
malowana, nie różowana.
Niż ty malowana, niż ty różowana.
Tylko u mej mamy, tylko u mej mamy, psiak niewychowana.
Tylko u twej mamy, tylko u twej mamy, psiak niewychowana.
Brawo, brawo.
A kiedy znowu pojedziemy do Teatrzyku Kukiełkowego Bajka? Pani tak ładnie wtedy występowała.
A, dziękuję za miłe słowa. Teraz byliście na spektaklu Bajowe Bajeczki, tak? A teraz przyjedzie do naszej szkoły spektakl pod tytułem O Kasi, co z gąski zgubiła.
A kto w tym roku?
Proszę, proszę.
A kto w tym roku pojedzie do Polski na wakacje?
No jeszcze nie było rekrutacji. A podnieście rękę, kto jeszcze nie był w Polsce. Wow, żaden z chłopców jeszcze nie pojechał. Nie skończyła się jeszcze rekrutacja, ale wyniki na pewno będą już niedługo.
Ja najbardziej lubię biwak i e, spacery nad jeziorem.
Tak?
Tak.
A ja najbardziej lubię chór.
No wiemy, że pięknie śpiewasz.
Niech zaśpiewa.
Zaśpiewam piosenkę, której nauczyła mnie moja ciocia, kiedy był zjazd chórów polskich w Gietrzwałdzie.
Tak? A kiedy to było?
Muti mówiła, że jakoś przed plebiscytem, chyba w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. A wie pani, ilu śpiewaków było wtedy z południa Warmii?
No nie mam pojęcia.
Pięć tysięcy!
Wow! Strasznie dużo, dajcie spokój. No to co, Marysiu, słuchamy.
Tam kele młyna rosła kalina, a w niej ukryta była ptaszyna. Lubziam kaliny, krasne jegódki, lubziam ptaszyny, głosik milutki. Lubziam kaliny, krasne jegódki, lubziam ptaszyny, głosik milutki.
No ślicznie, prawda? Słuchajcie, było mi tak fajnie dzisiaj z wami, że aż się martwię, że lekcja się kończy. Niestety. No, spotkamy się dzisiaj w bibliotece, tak? Przepraszam, w świetlicy szkolnej. Przyjdziecie na to spotkanie z dorosłymi, tak?
Oczywiście.
Fajnie. To co, podziękujemy Panu Bogu za piękne spotkanie, tak? W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Panem Bogiem, dzieci. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.
Broszurki możecie oczywiście zabrać do domu, bo to są dla Was prezenty.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Z Panem Bogiem.
Bogiem!
Dobrze, no, lecimy.
Nikt tego roku nie wyjechał na wakacje do Polski. Nie odbyło się też przedstawienie szkolne pod tytułem Bajowe bajeczki. Bolesław Jeziołowicz we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku został aresztowany, a następnie trzydziestego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku rozstrzelany. Jana Mazę aresztowano trzeciego września trzydziestego dziewiątego roku i osadzono w obozie koncentracyjnym pod Królewcem. dwudziestego czwartego lutego czterdziestego roku rozstrzelano. Jan Bauer, aresztowany w sierpniu trzydziestego dziewiątego roku, trafił do obozu w Sachsenhausen. Torturowany wielokrotnie przez strażników obozu, osiemnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku zostaje przez nich zamordowany. Albert Kwiatkowski i Alojzy Skrzypski, uczniowie katolickiej polskiej szkoły w Schonfaudzie, giną w obozie koncentracyjnym.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.
Ale nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć macie sami doskonalsze wznieść. Na nich się jeszcze święty ogień żarzy i miłość ludzka stoi tam na straży. I wy winniście im cześć. Ale nie depczcie przeszłości ołtarzy, choć macie sami doskonalsze wznieść. Na nich się jeszcze święty ogień żarzy i miłość ludzka stoi tam na straży. I wy winniście im cześć.